Witam wszystkich. Przyjechałem dzisiaj z samego rana na mój lokalny zbiornik, ten większy, wszystko rozłożone. Na razie nagrywam telefonem, bo GoPro bardzo słabo się zachowuje w takich warunkach. Jest dość ciemno, odda to nagranie, ale cały czas czekam na wschód, żeby wygruntować spławik i zobaczyć te zielka na dystansie tutaj na grunt. Tak jak mówiłem, jestem na moim dużym lokalnym zbiorniku, gdzie zazwyczaj łapałem linki, karasie pospolite, czasem jakiś karpik wpadł. Wybrałem się z samego rana po trzeciej, żeby zająć swoje stanowisko, które zazwyczaj jest zajęte. No, ostatnio może dziesięć razy, dwa razy było wolne i musiałem gdzieś szukać pobocznych. Co tu mam za towar? Już sobie mam tutaj ziemię tak pół na pół, zanęt lin, karaś, płoć i karp większość, kukurydza, trochę kasterów, pinka, kasza, pęczak. Tutaj mam zamarznięte kule, zaraz wrzucam pod spławik, to jak, jak zwykle trochę melasy, to już mam prawie domoczone. Dobra, mamy godzinę piątą, pewnie nadal nic nie widać. Ja już sobie wygruntowałem podzielkami federa. Teraz ładuję spomba. Mam tutaj taki grubszy pelet, plus jakieś stare takie dumbbells, których nie używam. trzy cztery spomby polecę. Uch, dobrze się nie otworzył. Czy jak ktoś czuwa, to wytrzyma. Minimalnie za blisko rzuciłem, ale szczerze mówiąc mogę sobie tutaj też bliżej zaklipsować. I wtedy by poleciały dwa spomby trochę bliżej i dwa dalej. Tak naprawdę to brakuje mi z metra, żeby rzucić tam, gdzie wygruntowałem, a wygruntowałem sobie pod samymi zielami, więc może i lepiej byłoby troszkę bliżej. Spławik mam zanęcony, tylko jeszcze nie wygruntowałem, po prostu rzuciłem sobie maksymalną odległość, rozścieliłem taki jeden na jeden. Ja już tutaj byłem, więc wiem, że na bacie ósemce na maksymalną odległość tutaj łapię, jest fajnie płaskie podłoże, więc nie musiałem czekać, aż będzie jasno. Drugi spombik załadowany. Fajnie. Tam grubym peletem donęciłem. Liczę dzisiaj na karpisko. A jak będzie, zobaczymy. Szczerze to bym się cieszył z fajnych płoci, bo jeszcze w tym roku nie tylko raz połapałem, ale też nie jakieś super. Dobra, wystarczy. Jeszcze mi zostanie jeden albo dwa spombiki. Albo na później, albo na kolejny raz. Na początku chyba spróbuję od pomarańczowego waftersa. Albo nie, od panetone. To jest to miejsce. Ostatnio byłem wtedy, kiedy przyszedłem tutaj późnym popołudniem i wieczorkiem pod sam koniec miałem dwa takie karpia wybrania. Ja już wygruntowany. Coś takiego. Nie wiem, to będzie z metr dziesięć, dwadzieścia, tak na oko. Nakładam sobie dwie pineczki na początek i ziarno kukurydzy. Naszykowałem sobie dzisiaj tym razem z boku tą kaszę pęczak. Już nie muszę nic zanęty brać. Wczoraj też jakiś filmik się wyświetlił, dość ciekawy, że bardzo dobrze płocie biorą na czarny bez, bo on perfekcyjnie imituje konopie. Będę musiał to sprawdzić, wam powiem. Mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie. Ogólnie to tak, planowałem pojechać na nową wodę, jak dla mnie, dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. Zbiornik P Z W. Są dwa, tak jak właśnie tutaj, gdzie ja jestem, jeden mniejszy, jeden większy.
Ale obudziłem się przed trzecią i nie mogłem zasnąć. A pierwotnie tam miałem jechać po czwartej, przed piątą właśnie, żeby na taki wschód słońca zajechać, bo nigdy tam wcześniej nie byłem i nie znam w ogóle stanowisk. Po ciemku trudno by było tam gdzieś sobie w miarę dobre miejsce wybrać, więc zdecydowałem w ostatniej chwili, że przyjeżdżam tutaj. Jest, będzie dość wcześnie, jeszcze ciemno, może będzie moje stanowisko wolne, no i jest. A tam po prostu pojadę sobie następnym razem po południu. Zrobię taką sesję późno popołudniową, wieczorną. A tutaj na spławik poszły trzy zamrożone kule na początku. O, właśnie zatopienie. Jest sam robak, dobra, zostawię, zobaczymy. I dwie świeże. Na grunt, tak jak coś próbowałem nagrać, cztery z bomby pod same zarośle tam. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nie będę musiał się przybliżyć z metr dwa, jak będę jakieś zaczepy łapał. Tak trochę na ryzyku, no ale tam kiedyś właśnie dwa razy tutaj byłem, bo na tym stanowisku może trzy razy w tym roku i zawsze albo złapałem karpia, albo miałem jakieś brania karpiowe z rybą już na, na wędce, którą uczyłem, ale gdzieś tam się zielka wplątała. Na metodę jednak na początku pojechał waftersik kwas masłowy, bo po prostu był z poprzedniego wędkowania, już nie chciałem się zmieniać, a później panetone pójdzie. Muszę stwierdzić, że chłodniutki troszeczkę dzisiaj poranek. Wczoraj upał trzydzieści, dzisiaj ma być w dzień też trzydzieści, a rano już koniec sierpnia. Jeszcze jestem w bluzie, ale już tak troszkę mi teraz zimno. Raczę się gorącą kawką. A tak przez ostatni miesiąc jak chodziłem rano, to zawsze w bluzie. Nigdy kurtki nie używałem i cieplutko było. No ale tak, już coraz później się jasno robi, coraz zimniej będzie, ale jeszcze wrzesień jest fajnym miesiącem na poranne rybki. Dobra, na bacie, o nie, miałem mówić, że na bacie cisza, a tu zaplątane, bo wcześniej miałem jakieś tam rygnięcia, ale coś zacząć nie mogłem. Ostatnio mam z tym problem. Zaczynam od haczyka numer osiemnaście, ale z małym takim zadziorkiem, właśnie tym ostatnim poranku, gdzie parę rybek mi się nie wcięło. Dziś widzę podobny problem. Co to jest? Zanurza i od razu odpuszcza. Miałem pomysł, żeby założyć ten pęczak, spróbować. Czy jakieś płocie chociaż. Kurczę, to chyba taka drobizna mi przynurza cały czas. Przynurza sekundę i od razu odpuści. Ja akurat wcinam, jak spławik się wynurza. Na federku przerzuciłem jeszcze raz ten kwas masłowy, no ale niestety ściągnąłem zielka za pierwszym razem. Jeszcze jak tak z raz albo dwa razy się zrobi, to skrócę sobie klipsa dziś o metr. Kurczę, bulki tam u mnie idą, ale znowu się splątało na spławiku, więc szybko reaguję. Obetnę przypon, bo tutaj mam zestaw bez krętlika. Spróbuję zareagować w miarę szybko, żeby nie było problemu. O kurczę, obciąłem sobie minimalnie za daleko. Jeszcze raz tutaj będę musiał na głównej żyłce pętelkę zawiązać i później pętelka w pętelkę z przyponem. Jakoś tak ostatnio wolę bez krętlika. No zawsze sobie podwójną pętelkę robię. To jest bardzo dobre narzędzie właśnie do podwójnych pętelek. Z jednej strony wyhaczacz, a z drugiej taka wiązareczka. Już na mokro nie muszę robić, bo mam mokre palce i tak. No tym samym też mi się zestaw skróci o trzy cztery centymetry, no ale trudno. To już takiej różnicy nie robię. Idę po przypon jakiś dobrać. Wezmę sobie haczyk osiemnastkę bezzadziorowy z Renana jednak, tylko na minimalnie dłuższym przyponie, żeby nadrobić te stracone trzy cztery centy. Teraz po prostu pętelka w pętelkę, przykładam haczyk, zaciskam. Zestaw mi tutaj sięga tak z piętnaście centymetrów.
Powyżej dolnika wędki. No, miałem założyć ten pęczek i sprawdzić, więc tak. Dwie pineczki, ta rubinowa i jeszcze jakaś zwykła czerwona. I jedno ziarno tej kaszy pęczek. Na feederze już mam panetone założone. Zobaczymy, czy coś się będzie działo. Fajne bąble mi się tam zrobiły wokół spławika. Ciekawe, co to podeszło. Już pewnie gdzieś jest pół do szóstej. Dzisiaj tak jak zwykle do dziesiątej, dziesiątej trzydzieści. No chyba, żeby jakoś się super coś działo, to bym troszkę wypad przedłużył. O dziwo cicho na spławiku, nic nie skubię. Ja szybko sobie przerzucę feedera. Właśnie. Chciałem to zrobić w celu sprawdzenia, czy nie miałem zestawu w zielach, no i czułem jakiś zaczep. Chyba będę hamował to z metr przed tym, gdzie nęciłem, albo zaraz sobie po prostu klipsa przestawię, będzie mi łatwiej. No niby czysto na haku, to znaczy bez ziela. A co dzisiaj mamy za pelecik? Jest to cztery i pół milimetrowy pelecik, tylko że ten jaśniejszy, tylko że troszkę go przymoczyłem na samym początku. Zalałem go wodą i troszkę o nim zapomniałem. Moczył się około pięciu minut, a zazwyczaj tak taki grubszy to bym moczył z dwie minuty. Więc później dodałem do niego takiego półtora milimetrowego malutkiego peleciku i on w miarę ten nadmiar wody wchłonął. I teraz jest git. O, wyhamowałem jednak sobie tak automatycznie i nie zrobiłem już tego nowego klipsa. Tu na pęczak się jednak nic nie dzieje. No nie, patrzcie, znowu się to splątało w nowym przyponie. Kurczę, to jest zły znak. Aż coś na głównej lince może być nie takie. Zaraz spróbuję rozmieścić inaczej ciężarki. Mam nadzieję, że to pomoże. Dobra, znalazłem sposób na nieplątanie mojego zestawu. Musiałem wszystkie ciężarki kupić tutaj od razu nad przyponem. Ja tak za szczególnie tego nie lubię, bo wtedy ta ryba ma troszkę ciężej. Jak wszystko jest skupione tutaj w jednym miejscu, bardzo blisko przyponu. No ale nie mam innego wyjścia, nie chce mi się już na razie tego zestawu zmieniać. Najwyżej później. Jeszcze zobaczymy, jak będzie z pogodą, jakby jakaś większa falka, to też wtedy zestaw bym zmienił. Tu mam ten co ostatnio, dwugramowy spławik Lorpio. Nie, tak. Meldujemy się z rybą. Raczej będzie to linek, mi się wydaje. Się gapiłem, jak tutaj robiłem filmik krajobrazu. Tak, nie myliłem się. Jest to mały linek. Ale dobra. Chociaż z pierwszą rybą już jesteśmy. Oj, maleństwo. Dobra, to sobie zostawię to, a linka puścimy do wody. Strzelę kukurydzą, żeby zachęcić trochę te ryby, mam nadzieję. Strzelę tak jeszcze z dwa, trzy razy. Troszkę dalej w prawo.
Dobra. Jak ten podbieraczek sobie fajnie unosi się na wodzie. Jest z Sonika, nie, nie jest jakiś super drogi. A siatkę ma z żyłki. To może nie jest najlepsze, ale tym samym bardzo lekki. Ale tak jak w przedostatnim filmie właśnie na tym karpiowisku, to bardzo często się karpie zaczepiały. Musiałem je często odhaczać przed wypuszczeniem. Płetwa się po prostu zaczepiała o tą żyłkę. Melduję się z pierwszą rybą. Założyłem samą pinkę. Jest efekt. Chyba będzie to mój karaś. Tak, super. A samą pineczkę wziął. Malutki, ale to jest jedna z piękniejszych ryb. Głęboko się zahaczył. Rozłożę szybciutko siatkę. Patrzcie, jak się siatka przyczepia. Ja pierdzielę. Dobrze, że już robi się fajnie i ciepło. I mam kroksy ze sobą. No ja to umiem, co nie? Ja sobie muszę lekko domoczyć. Zrobię to melasą. I założę sobie kroksy. Dobra, dorzucę tę ostatnią zamarzniętą kulę. Patrzcie, po dwóch godzinach ona jest taka... O, muszę skleić teraz. Po dwóch godzinach bez wody, czyli w wodzie pewnie z godzina się rozkłada. Troszkę za bardzo w lewo, więc zrobię sobie jeszcze jedną świeżą. I teraz poleci pomarańcz Waters. Się broni chyba na spławik. Tak, prawie przegapił. Mam nadzieję, że będzie to kolejny kara. Spinka. Ja pierdzielę. Tam na samą pinkę na spławik. Coś się wkręciło. Ma taką śmieszną powłokę, że jak złapię troszkę wody, to już są super śliskie. Szczerze mówiąc, to nie wiem, w jakim celu to jest zrobione. Spinka znowu. A nie, mam jakąś płoteczkę malutką. No nie, to krąpik. Mini krąpik. Dobra, kontynuuję spinką. trzy cztery zakładam, jakie tam popadną kolory. Ale ja mam większość czerwonych, rubinowy. Zmniejszyłem minimalnie grunt przed tymi ostatnimi braniami. No nie narzekałbym, gdyby dzisiaj dane mi było podławiać trochę płotek, krąpi, a w międzyczasie jakieś bonusy w postaci karasia. O, spławika nie ma! Jest ryba. Karaś. Pięknie. Znowu malutki, ale jest, się wkręciły. Ojejku. Ten to naprawdę mini. Uuu, już tam słoneczko ładnie wychodzi.
Troszkę zanęty mi tutaj obleciało. Muszę ją jeszcze troszkę domoczyć. Patrzcie, teraz w kroksikach to gicior. Dużo wygodniejsze. Przez pierwszych kilkanaście minut było dość zimno po stopach, ale teraz jak już jest słoneczko, patrzcie, już się fajnie zrobiło. Miejmy nadzieję, że znowu karaś. Nie, tym razem lin. Linek. Większy od tego pierwszego. No, sam się odpiął. Dobra, wyrzucę go. Dobra, mamy to. Te właśnie bezzadziorowe haczyki mają ten jeden wielki plus, że łatwo się odczepiają, szczególnie od ubrań czy właśnie jakiejś siatki. Po puszczeniu na federze ja przeczuwam, że to branie lina. Zetniemy. O, nie wiem, czy w ogóle coś jest. A może nie miałem dokładnie napiętej tej żyłki. Dobra, wcześniej daliśmy już tą zanętę, teraz poleci pelecik. Spalony rzut, tylko ryby postraszyłem sobie na spławik. I maros spadł. A, było branie na spławik. Może to był znak. Szybko jeszcze raz spróbuję waftersa kwas masłowy. Później może jeszcze raz powrócę do tej pomarańczy. Coś mam taką czujkę, że ten może dać jakąś inną rybę niż linek. Dobra, donęcę sobie tą kukurydzą, jak mam tych trochę karasi w łowisku. Trzy strzały. Łapię na pinkę, ale one kukurydzą też na pewno będą zainteresowane. Płoteczka nam spadła. Dwa robaczki zostały, ale się pogoda zrobiła. No ostatnie chyba dwa czy trzy dni było tak prawie trzydzieści stopni. Dzisiaj to samo będzie. Już tak mi świeci w bańkę. Okulary, kaszkiet, jakoś daję radę. Się ucieszyło na spławiku, na same robaki dołożyłem teraz pęczak, ziarko i zobaczymy. Jak nie, to będę może próbował z kukurydzą i już tak mieszał. Raz to, raz to, zobaczymy. Tak to bym nie zmieniał, bo byłem zadowolony z tych karasi. Łódeczek malutkich, może coś większego podeszło powoli. No i za chwilę się będzie trzeba rozbierać. Już trochę gorąco w czarnych dresikach i w bluzie. Mamy godzinę siódmą, a tu nadal zero falki. Normalnie na całym jeziorze. Widzę tam przed sobą trzy łodzie i dookoła normalnie tafla wody.
W ogóle się nie rusza. To raczej nie jest dobry znak. Można narzekać. Z gruntu będzie trzeba szykować tajną broń. Ananasa proteinkę. Wezmę sobie dość małego. Przygotuję. Zobaczymy. Jak to nie zadziała, no to już jest ciężko. Na gumkę mam teraz na włosie, więc robię sobie atak żłobienia. Spróbujemy zwiększyć grunt na spławiku. Mamy rybę. Ładne branie, poprowadzenie. Będzie to karasek. Powróciliśmy na dobre tory. Cztery pinki. No nie są te za duże dzisiaj karasie, ale nie narzekam. Są to też fajniejsze, ale właśnie na bata najczęściej takie mniejsze tu się przy brzegu kręcą. Szkoda, że branie nagrałem, bo było takie piękne prowadzenie. Prowadzenie z zanurzaniem takim stopniowym. Mamy kolejną rybę. Kolejny karasek. Fajnie. Na tym bacie nawet takie karaski się fajnie czuje. Już się zahaczył. Kolejny. Mam nadzieję, że jakiś minimalnie większy. No i sam się odpina. Na początku na malutkim gruncie brały, teraz już ze styku. Ciekawe. Dobra, znowu strzela troszkę kukurycki. Na razie w miarę te karasie podtrzymuję u siebie w łowisku. O tak. O, to jest minimalnie za daleko, więc kolejny na haku. Znowu karasek. No, rozmiary takie trochę akwariowe, ale narzekać, tak jak mówiłem, nie będę. Jest ryba. O, wydaje się minimalnie większa. No, minimalnie może większa. Kurczę, ten bat to jednak pracuje. Ciekawe jak przy karpie by było. Dlatego jeszcze nie łapałem. Nie miałem żadnego wymiarowego karpia na haku. W ogóle chyba karpia nie miałem. Ja na wcześniejszym tym bacie łapałem karpie wymiarowe. Nawet na takim właśnie przyponie zero zero dziewięć. Jestem gdzieś w moich pierwszych filmach. No na tym jeszcze nie miałem żadnej takiej większej ryby. Ale już na takim jak się winia fajnie. O, na federze. Dam jeszcze jedną szansę ananasowi. Właśnie go zakładałem, gdy miałem brania. W tym poprzednim mi spadł.
Dobra, kolejne dwa strzały. Na razie te karaski cały czas tutaj gdzieś krążą, tylko w ostatnim czasie mam problemy z zacięciem. Tylko was tutaj brak. Cztery naraz, no fajnie. Dobra, spadać. Szybki przelot zrobiłyście. Śmieszne branie, takie wypychanie do góry spławika. Raczej karaś, może minimalnie większy. Karaś ładniejszy w porównaniu do tych moich wcześniejszych oczywiście. Zwiększyłem znowu grunt dwa centymetry i teraz tak szczerze mówiąc łapię chyba z gruntu. Albo już na takim perfekcyjnym styku. Widocznie to podpasowało większemu okazowi. Akurat gdy wyjąłem feedera. Tak coś się robi innego, wtedy biorą. Podnęcę sobie te dwie kule pod spławik. Muszę najpierw przerzucić. Dobra, podrzucimy, żeby te linki utrzymać w łowisku. Oj, linki karasie. No widzicie, dokładnie ich nie ścisnąłem i co się dzieje. Branie na feederze. Orzech tygrysi zadziała, powiem wam. Linek. Piękna ryba, patrzcie. No, no, orzecha. Ale fajne. Płetwa nastraszona. Tak ogólnie to mam dzisiaj troszkę pecha. Zapomniałem naładować dwóch baterii do GoPro, miałem tylko jedną naładowaną i dowiedziałem się o tym dopiero jak wyczerpałem tę pierwszą oczywiście. Więc teraz troszkę z ręki nagrywałem, a tak ogólnie to już zaraz kończę, bo jest po dziesiątej. Jeszcze z dwadzieścia minut i spadam. Dobra, jestem z rybą na pikerku. Rozłożyłem go sobie. Co my tu mamy? Przepraszam za jakość, ale nagrywam z ręki. O, patrzcie, jaka wzdręga. To jest taki piętnastaczek. Czas na rybki. Troszkę złota dzisiaj tego mamy. Patrzcie. Tak jak mówiłem, troszkę złota jest. Plus dwie fajne wzdręgi. Jaki był największy karaś? Ten chyba. Nie ma bydlaczków.
Tak to dzisiaj wyglądało. Dobra. Ja się z wami żegnam. Sorry za dzisiejsze komplikacje. Myślę, że coś z tego filmu wyjdzie. Trochę karasi połapanych, trochę małe, ale to nic. Trzymajcie się, hej.